Tak jak wcześniej wspomniałam, Romowie żyją prawie na każdym kontynencie i na każdym kontynencie i w każdym kraju mają swoją muzykę. Muzyka jest przepiękna, ponieważ nawiązuje do miejsca, w którym się znajdują, w którym mieszkają. Jest to mieszanina i tego starego, i tego, co zdobyli gdzieś tam po drodze. I w naszym repertuarze jest wiele pieśni z różnych stron świata. I tę właśnie pieśń chciałam zaśpiewać, mówiącą o tym, no wiadomo, Romowie mieli poezję specyficzną, ponieważ jej nie recytowali, a śpiewali. I jedną z takich pieśni właśnie oczywiście o miłości. Ballada o miłości Jawła rat.
Jawła droga i kamtyra zacięła. Ciroda w pacia, oj miro, miro da, kołester tu ty kawa, jawła okauga i kamtyro zadziała. Ciroda w pacia, oj miru da, kołester tu ty kawa. Nasan miro tu eskriromni, sai tu kerjan daloki, ai ne ne. Nasan miro tu eskriromni, sai tu kerjan daloki, metut hama sai te kra, cewe mire Choć ożedy i ważedirnene drosvetona rakhesa. Nasan mira tu eskriromni sai tu kerjan dalyoki ay nanay. Nasan mira tu eskriromni sai tu kerjan dalyoki. Nasan mira tu eskriromni sai tu kerjan dalyoki ay nanay. Nasan mira tu eskriromni sai tu kerjan dalyoki.
I tak oto też zaśpiewaliśmy pieśń, no jak ma być, no przecież cygańskie ballady, romansy to oczywiście mówią o miłości, bo to też jest pewien rodzaj wysławiania się, eksponowania swoich uczuć i w taki sposób jak najbardziej. Więc jeżeli ktoś mówi, że coś napisał, to mówi o pieśniach, nie o wierszach, a o pieśniach. Zresztą sławna Papusza też o tym mówiła, że pisała pieśni, nie wiersze, pieśni. Mam nadzieję, że się Wam spodobało, bo za moment będą jeszcze inne pieśni mówiące o różnych tradycjach, o różnych rzeczach, które miały miejsce dawniej. Oczywiście nie wyrzekamy się tego, co jest teraz, bo są nowi, młodzi kompozytorzy, którzy tworzą i mamy okazję śpiewać również i te pieśni. Co jeszcze? No, podstawowym pytaniem jest takie, czy wiecie Państwo, skąd przywędrowali do Polski Cyganie? Otóż Wielokrotnie, kiedy się spotykałam z młodzieżą, ale również i ze starszymi osobami, zadając to pytanie, słyszałam odpowiedź najczęściej Rumunia. Między innymi też, tak. Ale Romowie przywędrowali do Indii, więc pewne elementy z Indii i pewne elementy tej muzyki, sztuki, ale również rękodzieła przywieźliśmy, przynieśliśmy między innymi do Polski właśnie stamtąd. I to tyle na razie, jeśli chodzi o naszą wędrówkę, bo miała ona miejsce przez długie lata i przez wiele, wiele państw.